Wiele osób czekało na ten model. Adria Matrix M sześćset osiemdziesiąt S P Półintegra dla sześciu osób z dwa tysiące dziesiątego roku. Naprawdę w tych rocznikach bardzo rzadko mieliśmy ten system, e, łóżka opuszczanego w dwa tysiące dziesiątym roku, a tutaj mamy, e, auto i do jazdy, i do jazdy, i do spania dla sześciu osób, co jest, co jest no, takim ewenementem jak na te roczniki, podkreślam, dwa tysiące dziesiąty. Auto w pełni doposażone i w, e, remisy, w kamerę cofania, w telewizor, w antenę satelitarną, moskitierę drzwi wejściowych, panel fotowoltaiczny, duża lodówka. Z tyłu oczywiście duży garaż, łóżko, piękna łazienka z osobnym prysznicem. Naprawdę autko prezentuje się super, ma tylko sto sześć tysięcy przebiegu. Tutaj klient jeszcze dołożył reduktor Dual Control, yy, zamki, rygle drzwiowe, tiule, poduszki pneumatyczne z tyłu. Autko naprawdę super doposażone, oczywiście markiza, bagażnik rowerowy, piękny egzemplarz, bardzo fajnie doposażony. Wiemy, że dużo z Was czekało na taki model, więc zapraszamy, dzwońcie, przyjeżdżajcie do nas.